Igor Janke, dzień dobry. To jest Układ Otwarty, niezależny program o Polsce i świecie. Dziś o wyborach prezydenckich mój komentarz, moja analiza tego, co się zdarzyło i tego, co te wybory mówią nam o sytuacji w Polsce. Zapraszam serdecznie, bardzo pozdrawiam wszystkich patronów, bardzo Państwu dziękuję głęboko z serca za Wasze wsparcie. Ono jest niezwykle ważne w tych trudnych czasach, również dla takich programów jak mój. To wspieranie przez patronów pozwala utrzymać ten program i pozwala, że on jest ciągle niezależny. Zachęcam Państwa do dołączenia do tego grona. Możecie wspierać Układ Otwarty na platformie patronite.pl, tam jest mój profil. Serdecznie do tego zapraszam. Również zachęcam do subskrybowania Układu Otwartego. W prawym dolnym rogu jest taki przycisk, jak go naciśniecie, to będziecie otrzymać wszystkie informacje o Układzie Otwartym. Tyle zapowiedzi, a teraz moja analiza tego, co się stało. A oto mecenasi Układu Otwartego. Casa Playa, lider na rynku nowych nieruchomości w Hiszpanii. Casa Playa to agencja nieruchomości, która wspiera Cię na każdym etapie zakupu. Kliknij link w opisie i pobierz darmowy PDF z przewodnikiem zakupu krok po kroku. OANDA TMS Brokers, dom maklerski oferujący możliwość inwestycji w instrumenty z całego świata, w tym fundusze ETF, a także oprocentowanie wolnych środków na rachunku. Kliknij link w opisie. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z AMSO obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm.
Hallow, aplikacja audio do medytacji i modlitwy, która dba o Twój wewnętrzny pokój, skupienie i zdrowy sen, nawet wtedy, gdy wydarzenia na świecie nie zwalniają tempa. Pobierz z linku w opisie.
Co się stało? No, przede wszystkim bardzo surową ocenę dostał cały obóz rządzący. Jednak dostał zdecydowaną mniejszość głosów i to, myślę, powinien być zimny prysznic, pokazujący rządowi, że społeczeństwo oczekuje programów rozwojowych, oczekuje realnego działania. Polska wobec tych wielkich wyzwań, przed jakimi stoi, naprawdę potrzebuje projektów, które są realizowane i myślę, że to, że ten rząd na początku wiele projektów wstrzymał po to, żeby pokazać, że są inni niż poprzednicy, to zadziałało na wyborców zachowujących się dosyć racjonalnie, niedobrze. Więc to pierwsza uwaga, to obóz, to bardzo zimny prysznic dla całego obozu rządzącego.
Po drugie, w tym wyścigu dwóch głównych kandydatów, powiedzmy sobie szczerze, było średnich. Cała ta kampania była bardzo marna. Naprawdę zasługujemy na coś lepszego. Debaty były jednym wielkim chaosem. Żaden z kandydatów nie przedstawił, z tych głównych kandydatów, nie przedstawił jakiejś spójnej, jasnej wizji rozwojowej Polski. To była walka przeszłości tak naprawdę. Jeden z kandydatów opowiedział to bardziej wiarygodnie, inny trochę mniej. Państwo sobie sami ocenicie, jak wy to widzicie, ale nie było spójnej opowieści. Tak? Nie dostaliśmy jakiejś jasnej wizji A, jasnej wizji B, żebyśmy wiedzieli, co jest nam bliższe. Paradoksalnie, tak jak zresztą mówili to koledzy komentatorzy w moich poprzednich programach, najbardziej nowe opowieści o Polski przedstawili ci kandydaci z dalszych miejsc, Sławomir Mentzen, czy Adrian Zandberg, czy Magdalena Biejat. To jest coś nowego. Możemy się z tym zgadzać albo nie, ale przynajmniej tam jest jakaś świeżość, jest jakaś nowa opowieść, a poza tym jest jakiś projekt na przyszłość. U tych głównych kandydatów on się niespecjalnie przebijał. Ta kampania była marna. I to również jest sygnał dla obozu rządzącego. No, nie wystawili kandydata, który porwał ludzi. Tak? To chyba w ogóle nie był dobry wybór dla Platformy Obywatelskiej. Wydaje mi się, że Radosław Sikorski miałby większe szanse, dlatego że dzisiaj Polacy oczekują kogoś, kto będzie twardy, tak? Który pokaże, że jest w stanie zmierzyć się z poważnymi wyzwaniami. A Rafał Trzaskowski przy docenieniu wielu rzeczy, które robił w Warszawie, no, jego osiągnięciem jest to, że zbudował kładkę, zbudował Muzeum Sztuki Współczesnej, że miasto jest moim zdaniem nie najgorzej wcale zarządzane wbrew wielu jego krytykom, ale to nie jest to, co przemawia dzisiaj do Polaków. Tak? Dzisiaj Polacy myślą o silnej armii, myślą o zagrożeniu z zewnątrz i też myślą o swoim bezpieczeństwie ekonomicznym. Wydaje mi się, że tu Platforma mogła dokonać lepszego wyboru. Ten stosunkowo słaby wynik Trzaskowskiego jest tym bardziej słaby na tle jego konkurenta. No przecież PiS też nie wystawił do mocnego konkurenta. Karol Nawrocki nie był porywającym przywódcą, roztaczającym jakieś niezwykłe wizje między nami. Był dosyć sztywny, drewniany, kartonowy. Bardzo wiele rzeczy się do niego przyczepiło w tej kampanii. W ogóle PiS w ciągu tego półtora roku od czasu utraty rządów nie zaproponował niczego. Tak? Był partią, która raczej do pewnego momentu wewnętrznie walczyła ze sobą wewnętrznie.
Nie przedstawiała jakichś alternatyw ciekawych dla obozu rządzącego, a pomimo tego trzyma się ciągle mocno i pomimo tego kandydat wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość uzyskał całkiem niezły wynik. A nawet w tej sytuacji bardzo dobry wynik, bo nawet nie przyczepiły się do niego te bardzo trudne rzeczy dotyczące mieszkania pana Jerzego. No to nie jest coś, co budowało jego moc. To były mocne ciosy trafione, ale nie zadziałały. Ciekawe, dlaczego nie zadziałały, a może paradoksalnie zadziałały, bo gdyby tego nie było, to miałby jeszcze lepszy wynik. Trudno powiedzieć. Zobaczymy to też w drugiej turze, która niewątpliwie będzie bardzo brutalna, z użyciem wszelkich możliwych armat naziemnych i podziemnych. No ale taka jest w Polsce polityka. Ciągle taka jest. Dużo się mówiło przed wyborami o wpływach zewnętrznych, tak? Że o tym, że Donald Trump wsparł Karola Nawrockiego i że to jest złe, że siły zewnętrzne próbują ingerować w polską politykę, że oczywiście tradycyjnie pojawiły się podejrzenia, bo żadnych faktów o wpływy rosyjskie. Wpływy rosyjskie to oczywiście bzdura. PiS i PO nawzajem sobie zarzucają, Tusk i Kaczyński, że ulegają Rosjanom, że jeden jest z nim tam w jakiejś pośredniej zmowie, że drugi de facto gra na Rosjan. To są oczywiście bzdury. Tu możemy być spokojni. Akurat te dwa ugrupowania nie grozi nam z ich strony jakieś <clears throat> przesadne uleganie Rosji. Myślę, że wszyscy jesteśmy nieźle immunizowani na wpływy rosyjskie, a najlepszym tego dowodem jest wynik tego jednego kandydata, który no, miał takie silne skłonności prorosyjskie. Nawet nie pamiętam już jego nazwiska i nie warto zapamiętywać. No ale to mówi nam dwie rzeczy. Jedno, jak bardzo my jesteśmy odporni właśnie na rosyjskie wpływy, a dwa, no jeżeli ten, ja nie wiem, czy on był, czy nie był pod wpływem, ten kandydat pod wpływem rosyjskim, no to jacy są ci Rosjanie? Boże święty, naprawdę to wszystko, na co ich stać, to jest bardzo optymistyczne, że tak marnego kandydacinę wystawili i który praktycznie no, był nieatrakcyjny dla wszystkich, uzyskał jakiś prawie zerowy wynik i bardzo dobrze. Wracając do tych wpływów zewnętrznych, no to tak, Donald Trump wsparł Karola Nawrockiego i mówi się, że może J.D. Vance tu przyjedzie, czy nie. Ja nie wiem, czy to bardziej pomoże, czy zaszkodzi.
Tak działa polityka, ale jeśli słyszę z drugiej strony, że to straszne, no to przepraszam. Komisja Europejska, Ursula von der Leyen, wielu przywódców europejskich wspierało wcześniej Platformę i to w sposób dużo bardziej twardy i konkretny. No i tak się dzieje, no możemy sobie na to narzekać, ale tak to jest, że politycy bliżsi sobie z zewnątrz wspierają swoich kandydatów w poszczególnych krajach. Przecież tak samo nasi kandydaci, i jeden, i drugi, czy nasze główne partie, jak kiedy są wybory w innych krajach, to bardzo często wypowiadają się za czy przeciw jakimś głównym graczom, co moim zdaniem jest niedobre z polskiego punktu widzenia, ale tak robili, tak robił PiS i tak robiła Platforma, chociażby w przypadku Stanów Zjednoczonych. Więc można powiedzieć, no co wy, ingerowaliście w wewnętrzne sprawy Stanów Zjednoczonych. No oczywiście wszyscy w Polsce słuchali Dominika Tarczyńskiego czy Donalda Tuska, tak, i głosami się kierowali. To w ogóle nie ma żadnego znaczenia w Stanach Zjednoczonych, a po drugie to nam szkodzi, tak, bo wygrywa jeden albo drugi i teraz możemy mieć kłopoty w relacjach z tym państwem. Więc nam nie warto angażować się w kampanię w innych państwach. Powinniśmy przyjmować wybory, które tam są dokonywane, a jeżeli inne, większe państwa próbują wpływać na wynik wyborów u nas, no to ja nie jestem z tego powodu szczęśliwy, ale jasno sobie przyznajmy, tak jest i tak było po obu stronach. Rzadko PiS dostawał, ta prawa strona rzadko dostawała wsparcie z zewnątrz. Teraz chyba pierwszy raz to się zdarzyło w takim stopniu. No ale tak jest. I tak było i to nic nowego. Nie chwalę tego, ale też to nie jest coś niezwykłego. Przed drugą turą, no wszystko może się zdarzyć w drugiej turze. Tak? Obaj kandydaci mają bardzo wyrównane szanse. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, w poniedziałek rano, wydaje się, że Karol Nawrocki jest w największej fali. Niewątpliwie to wczorajsze wystąpienie kończące, ten wczorajszy dzień był zwycięstwem Karola Nawrockiego, mimo że miał trochę niższy wynik. Tak? To przemówienie Trzaskowskiego, no było, widać było, że był w stresie i że nie był zachwycony. To jest zrozumiałe. Natomiast Nawrockiego niósł wiatr. Ewidentnie wczoraj był na fali, miał mocne, dobre wystąpienie, chyba najlepsze od początku kampanii, kiedy sobie porównamy to jego pierwsze wystąpienie, które moim zdaniem było dramatycznie słabe, i to dzisiejsze, no to jest przepaść. Więc Karola Nawrockiego dzisiaj niesie fala. Teoretycznie więcej ludzi zagłosowało na prawą stronę, ale to o niczym jeszcze nie świadczy. Tak? Tu jeszcze nie jestem w stanie przewidzieć, kto może wygrać w drugiej turze.
Druga ważna rzecz, która się zdarzyła podczas tych wyborów, to to, o czym już wspomniałem, to, że jakieś nowe wizje Polski przedstawili ci kandydaci jakby z drugiego rzędu. Co więcej, był taki moment, kiedy nawet Sławomir Mentzen wydawało się, że ma jakieś szanse prześcignąć Nawrockiego. To się nie udało, siadła mu ta kampania, był ewidentnie słabszy, popełnił błędy. Ale trzeba powiedzieć, że po pierwsze coś ciekawego opowiedział. Można się z tym zgadzać czy nie, ale wniósł coś nowego. Niezłą, naprawdę niezłą kampanię mieli kandydaci lewicy, zarówno Adrian Zandberg, jak i Magdalena Biejat. Zandberg wygrał, no, słychać było wczoraj tam entuzjazm w jego sztabie, mimo że ten wynik przecież obiektywnie jest taki sobie, tam 5%, tak, ale ta ugrupowanie razem rośnie. No i co jest najważniejsze, młodzi ludzie w wieku 18-29 zdecydowanie wybrali tę dwójkę. Tak? W tej grupie wiekowej Sławomir Mentzen dostał 36%, a Adrian Zandberg 19,7%, czyli prawie 20%. Następni Trzaskowski i Nawrocki mieli 12 i 10, czyli są bardzo, bardzo daleko. Co to znaczy? No moim zdaniem znaczy to, że nadchodzi kres duopolu. Być może to są ostatnie wybory rządzone, zarządzane przez PiS i Platformę i że ten układ, który moim zdaniem jest fatalny, już jest taki niedestrukcyjny, tak? Bo partie, te dwie główne partie zajmują się zwalczaniem samych siebie. Czasem jedna, czasem druga zaproponuje coś dobrego. Każdy z nas sobie może oceniać, która bardziej, która mniej, ale taką no nie posuwają za bardzo Polski do przodu. Trochę posuwają, ale mogliby dużo, dużo bardziej. Oczywiście nie wiem, co będzie, kiedy ten układ, kiedy ten duopol się przełamie. Może będzie jeszcze gorzej, ale może też będzie coś nowego. Te wyniki tych młodych kandydatów, młodych w sensie, no też młodszych również wiekowo, pokazują, że Polacy już chcą czegoś nowego. Moim zdaniem, gdyby pojawił się silny, wyrazisty, taki trzeci kandydat, o których się mówiło wcześniej, miałby szansę w tych wyborach. Tam było na to miejsce, mówili o tym analitycy, natomiast no nie pojawił się, tak? Więc jakby wyborcy nie dostali takiej oferty i poszli tam, gdzie zwykle szli za swoimi dwoma głównymi ugrupowaniami w dużej mierze, bo bardzo wielu nie poszło, jednak wielu wybrało tych alternatywnych kandydatów. No również no, trzeba powiedzieć o wyborze Grzegorza Brauna, który jest ogromnym zaskoczeniem dla wszystkich i no, trzeba to poważnie przeanalizować, skąd się taki, co zadziałało, tak? Myślę, że pewnie sprawy imigracji, imigrantów, to się stał taki gorący, gorący temat, bo ludzie też zobaczyli to, że to jest realne. To jest moje podejrzenie.
Ale to, że kandydat wypowiadający tak kontrowersyjne tezy, tak często trudne do zaakceptowania, uzyskał niezły wynik, naprawdę niezły, no to coś nam mówi. To też mówi w ogóle o potencjale po tej stronie, tej najbardziej na prawo konfederacyjno-braunowej. Tak? Oni uzyskali razem ponad 20%. To już jest duża siła w Polsce i na pewno w następnych, na pewno jest duża szansa, że w następnych wyborach zostanie przez kogoś poważnie zagospodarowana. Czy to będzie Konfederacja, czy jakiś nowy twór, który z tej Konfederacji wrośnie. Pewnie będzie to Konfederacja. To zapewne będzie miało miejsce, ale również trzeba zauważyć tych dwóch kandydatów, dwoje kandydatów lewicy, którzy nieźle sobie radzili i opowiadali, to było świeże, tak? To było inne. Wreszcie lewica już przestała, mi się w każdym razie przestała kojarzyć z postkomunistami. Może mi długo się to skojarzenie utrzymywało, ale tak było. Niezależnie od tego, czy te poglądy mi są bliskie, czy nie, to cieszę się, że ktoś się pojawia, kto ma odwagę mówić o swoich poglądach, kto potrafi być bezkompromisowy, więc bardzo doceniam i ten sukces Zandberga jest warty zauważenia i również nie najgorszy wynik, chociaż w porównaniu do dawnych wyników lewicy to nie taki dobry Magdaleny Biejat, ale jednak ona też jest nową kandydatką, więc lewica też zaczyna się budować. No i to co ważne, wrócę do tego, co mówiłem wcześniej. Młodzi ludzie dali bardzo silny głos, tak? Jeszcze raz, 36% ludzi do 30 zagłosowało na Mentzena, a prawie 20% na Zandberga. Czyli razem oni 36 na Mentzena. Czyli oni razem, ta dwójka uzyskała 55% wyborców do 30 roku życia, precyzyjnie do 29 roku życia. No ci ludzie za 4 lata będą starsi, będzie ich więcej, i bo wejdzie jeszcze młodsze pokolenie. Tak? Tu zmiana jest bardzo prawdopodobna. Chyba mamy ostatni taki duopol, ostatni taniec tego duopolu, miejmy nadzieję. Czy to się stanie wprost, czy nie wprost, trudno powiedzieć, bo ten duopol już kruszeje. Tak? Znaczy Prawo i Sprawiedliwość już nie wystawiło polityka Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście Karol Nawrocki nie jest kandydatem, który wziął się z niczego, był kandydatem wymyślonym przez PiS, ale nie jest działaczem PiSu, tak? No nie ma za sobą tego doświadczenia działacza partyjnego. Jest ideowo bardzo, bardzo im bliski i to jest kandydat PiSu, ale to też pokazuje, że PiS zrozumiał, że pewnie jak będzie grał swoimi starymi kartami, to niekoniecznie pójdzie dobrze. Platforma zagrała starymi kartami, No i nie jest dramatycznie źle, ale jest dla nich, ale jest bardzo trudno. Więc myślę, że to ostatnie 4 lata, czy ostatnie 2,5 roku, no bo za 2,5 roku będziemy mieć wybory parlamentarne i myślę, że tam już nastąpi jakaś zmiana. To nie jest zapewne tak, że PiS i Platforma znikną zupełnie. Może się przepoczwarzą, może jakieś nowe ugrupowania z nich powstaną, albo one się trochę zmienią, ale myślę, że już nie będzie tak samo. Że następny, kolejny rząd, czy on będzie z prawej, czy z lewej, będzie już inny. No, jeszcze warto powiedzieć o bardzo słabym wyniku Szymona Hołowni. Ten projekt się nie powiódł. Chociaż wydawało się, że pomysł jest niezły. Trzecia droga, tak? No ja sam tu wielokrotnie mówiłem o takiej potrzebie nowej, świeżej siły, ale Szymon Hołownia tego nie dowiózł i z wielu różnych powodów myślę, że zapracował też na to. To nie był udany kandydat. Aczkolwiek no jakaś trzecia droga prędzej czy później się pojawi, tylko że to nie tym razem. Jesteśmy przed drugą turą wyborów. Te 2 tygodnie będą masakryczne, będą wyciągane zapewne rozmaite rzeczy, ciosy będą bardzo brutalne. Ale proszę Państwa, nie martwmy się. Po pierwsze, chciałem powiedzieć, na kogo macie zagłosować. Proszę Państwa, głosujcie zgodnie z własnym sumieniem, tak jak uważacie. Ja nie będę wskazywał, na kogo słuchacze Układu Otwartego powinni głosować. Szanuję, są to ludzie o różnych poglądach i ja wszystkich Państwa szanuję. I myślę, że my wszyscy musimy się szanować. I po 1 czerwca i wyborcy Rafała Trzaskowskiego, i wyborcy Karola Nawrockiego dalej będą żyć w Polsce. Tu dalej będzie Polska, w której czy ta Polska będzie rządzona przez jeden obóz polityczny, czy będzie trudna, trudna koabitacja, to dalej nasze państwo będzie działało. To nie są wybory o wszystko. Jak słyszymy co 4 lata, te wybory są najważniejsze, bo teraz się zdecyduje cała przyszłość Polski. No każde wybory są jakoś ważne, ale nie jest tak, że jesteśmy na skraju. Oczywiście każdy z nas ma swój pogląd. Ja też go mam, jaka sytuacja byłaby lepsza, chociaż dla mnie żadna nie będzie, <laughs> żadna z tych Żaden z tych wyborów nie będzie idealny, ale tak już jest. Natomiast Polska nie upadnie po 1 czerwca. Mówię to do przyszłych przegranych, ktokolwiek nimi będzie. Polska nie wpadnie w ramiona Rosji ani pod rządami Platformy, ani pod rządami PiSu. Polska będzie dalej budować swoją obronność, głęboko w to wierzę. I tu myślę, nie będzie wielkiej różnicy. Tu jest zgoda na szczęście. Polska będzie dalej się rozwijać nie dzięki nowemu prezydentowi. Często pomimo Polska będzie rozwijać się dzięki ciężko pracującym obywatelom, dzięki ciężko pracującym, pomysłowym, kreatywnym przedsiębiorcom, bo to oni, to my wszyscy jakby zmieniamy tę Polskę, więc jest w nas wiele emocji, wiele nadziei, strachu, obaw, ale proszę Państwa, niezależnie czy tu będzie prezydentem będzie Rafał Trzaskowski, czy Karol Nawrocki, będziemy szli do przodu. Szybciej albo wolniej, ale oni jakiegoś tam gigantycznego wpływu na to nie będą mieli. Co nie znaczy, że te wybory nie są ważne. Oczywiście trzeba iść głosować i trzeba walczyć o swoje wartości, o swojego kandydata, tylko szanujmy się nawzajem. Jak przegramy, jedni albo drudzy, zaakceptujmy to i zaakceptujmy to, że ta druga strona też ma swoje racje i też zapewne w większości chce dobrze. I jeszcze na koniec ostatnia rzecz, sondaże. No sondaże były inne niż nie pierwszy raz. Sondaże pokazywały inną rzeczywistość niż ta, która się okazała na końcu. Tak? Inne przewidywała wyniki. Ale ja nie wiem, czy to jest wina sondażowni. Myślę, że my, społeczeństwo, jesteśmy bardzo rozedrgani. Ta kampania była bardzo taka rozedrgana. Działo się bardzo dużo, te przekazy były niespójne i myślę, że po prostu ci, którzy odpowiadali na pytania ankieterów, no nie zawsze odpowiadali tak, jak myśleli, a poza tym bardzo wielu, myślę, podejmowało decyzje w ostatniej chwili. Stąd te różnice. Więc ja bym nie oskarżał sondażowni, że grały na jednego albo drugiego kandydata. Być może jakieś pomniejsze grały, ale myślę, że w zasadzie one pokazywały to, co widziały, a widziały nieprecyzyjnie, bo wielu z nas ukrywało to, jak chce zagłosować, albo myślę, że tak mogło być, znowu Grzegorz Braun był niedoszacowany trochę, już znacznie mniej, ale troszkę Karol Nawrocki, ale też, druga, wielu z nas nie wiedziało do końca. I myślę, że to jest powód tych sondaży. Bardzo dziękuję. Druga tura przed wami. Głosujcie tak, jak wam serce mówi. Słuchajcie Układu Otwartego, wspierajcie na Patronite. A jeśli chcecie państwo być przyszłymi, lepszymi liderami niż ci obecni, zapraszam do Szkoły Przywództwa Instytutu Wolności. Można się ciągle zapisywać, link pod nagraniem. Patronite.pl. Zachęcam do wspierania. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.